Dzisiaj jest ze mną Alek, ale też moi widzowie, którzy dołączyli na mój serwer prywatny. Jeśli wy, widzowie, chcielibyście być w tym odcinku też albo innym, to dołączacie do mojej grupy z Robloxa, nazywa się Team PatiX. Zaproście mnie do znajomych, a też będziecie na odcinku, a dzisiaj z Alkiem jestem, który jedyny mówi chociaż.
Jesteśmy!
<laughs> Nie tylko ja będę mówiła.
Ja dzisiaj będę dużo gadał.
Dzisiaj zagramy w chowanego, widzowie. Ja będę oczywiście oszukiwać. Na szczęście moi widzowie tego nie słyszą, będę się przebierać i tak dalej. Wiem, że ostatnio wam się spodobał taki odcinek, więc nagrywam taki kolejny. Idziemy się teraz schować. Ja sobie wybrałam, że dzisiaj będziemy się chować w urzędzie miasta, czy tam ratuszu, nie wiem jak to nazwać. Będziemy się chować tutaj. Ja zaraz muszę napisać moim widzom, że w tym miejscu i kto szuka, bo ja oczywiście wybieram. Ja tutaj jestem osobą decydującą.
Ja chcę szukać, ja chcę.
Chyba że ty chcesz szukać? Nie, ale ty będziesz później szukał w jakimś domu czy coś, ja ci potem dam. No dobra, robię wyliczankę.
Dobra.
Trele Morele dzisiaj szuka Julia, dobra. No to zaczynamy, już jej napisałam, Julia, szukasz, chowamy się w ratuszu, ona musi poczekać na nasz znak, bo ogólnie tam odlicza do 10, ale no niestety my nie słyszymy, jak ona liczy.
To dawaj, lecimy.
Alek, ja znałam świetną skrytkę, dokładnie tutaj musimy. <laughs> Tutaj, tu, czekaj.
Tak, serio? To czekaj, to zaprowadź mnie.
No weź poczekaj, to weź, chodź, ja cię wezmę na ręce.
Aha, bo to wszyscy chcą, dobra.
Chodź tutaj, chodź, ja cię wezmę na ręce, chodź do mnie. Nie ruszaj się, ty niebieski ufolutku.
A dobra, no nie ruszam się, przepraszam.
Dawaj, chodź tutaj na mnie, na barana.
Dobra, no już.
I zobacz, zobacz teraz, co ja tutaj robię. Pyk, otwieram.
Okej.
Jesteśmy, patrz.
Typ.
I teraz to do góry idziemy. I uwaga, jesteśmy!
Ale bajer.
Najlepsza skrytka! Ale dobra, to jeszcze nie wszystko, bo ja muszę się teraz przebrać, dlatego że to nie jest takie proste. Muszę sobie wpisać jakiś ubiór. Aleka, ty znajdź sobie skrytkę najlepiej.
Jak ja mam znaleźć tą skrytkę?
Kim ja tutaj mogę być? Czy ja mogę być kupą? <laughs> Mogę być to kupą? Nie, to niezbyt. Mogę być nawet... Ej! W następnym tym etapie będziemy się chować w salonie gier, bo ja już mam świetną skrytkę, mam świetne przebranie. Mogę tutaj być koszem na śmieci albo w ogóle jakimś brudem. Jak jest brud po angielsku, Alek? Pomóż mi!
Dirt, dirt, dirt.
No tak, ale to jest jakby... No nie wiem, zobaczymy, czy coś takiego mi tutaj wyskoczy, czy... No nie, niestety nie. Muszę znaleźć coś innego, czekajcie, czekajcie. A wy, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę dla mnie oczywiście. Mam taki strój. Nie wiem, co to jest w ogóle, jakiś portfel. I jeszcze raz szybko, szybko, bo ona zaraz zacznie szukać. Czy to będzie zdziwienie, jeśli ona wejdzie i tutaj... Może za pieniądze ja się powinnam przebrać, bo to jest maszynka do pieniędzy, albo za jakąś kredkę? Coś takiego?
No musisz szybko coś wymyśleć, nie?
Nie wiem, ale pomóż mi!
Bo już czasu coraz mniej.
Może będę kotem.
No jak ja mam ci pomóc? Czekaj, tu się przebieram, żeby mnie nie było widać.
Czekaj, czekaj. A może jak ja wpiszę money sweet, coś takiego, będzie jakieś takie przebranie? Co to jest? Co to są w ogóle za rzeczy? Mogę dać sobie nawet kasę na czoło? Dobra, to nie jest dobry pomysł. Ja się tutaj przebiorę. Może jest... Można krzesłem być? Czy coś takiego?
Krzesłem? Nie wiem, nie wiem.
O dobra, można być krzesłem, a sofą? O dobra, sofą będę, tylko że niezbyt mi to pasuje, bo <laughs> ja nie wiem. Może takim...
Szybko, bo czasu coraz mniej.
Czekaj, czekaj, będę takim krzesłem gamingowym. Dobra, wybiorę coś, daj mi jakiś kod. <laughs> Nie mam jakichś kodów, przykro mi, będę sztabką złota.
Kod?
Dobra, to będzie najlepsze, dlatego że jesteśmy, widzowie, teraz tutaj, gdzie się robi właściwie pieniądze. Ja będę stała tyłem i zobaczcie, jestem sztabką złota, wcale mnie tu nie widać. Jeszcze muszę sobie tylko zrobić taki kolor ciała na żółty. Czekajcie, taki. I jak wyglądam?
Ale się schowałem, ty.
Dobra, ale ja też się schowałam. Okej, teraz już napiszę, że jesteśmy gotowi. Julka już do nas idzie szybko, Alek, jesteś schowany. No nie, ktoś... Mój widz!
Ja jestem w tej maszynie do papieru.
Zobacz to! Ej, zobacz to! Ja nie wierzę w to. Ja teraz odlatuję inną kamerą, żeby sprawdzać, gdzie jest Julka i jak ona tutaj szuka, gdzie się widzowie schowali. Czekajcie, gdzie ona jest? Gdzie jest Julka? Ja nie wiem, czy ona nas dobrze w ogóle szuka. Julka, gdzie jesteś? Czy ona od razu pójdzie do góry? Ej, ja tutaj nikogo nie widzę. Czy ona w ogóle wie, że to jest ratusz? Tu jest Julka, widzę ją.
Julka, szukaj, szukaj.
Widzę Julkę, Julka chodzi tutaj. Ej, ona nikogo nie widzi. Naprawdę, zobacz, jest teraz... A ty nie widzisz, bo Alek, ja patrzę z innej kamerki sobie. Julka teraz chodzi koło właśnie gabinetu. Nie, to jest sędzia, sędzia tutaj. Teraz jest w pokoju FBI, gdzie są...
A czym ty jesteś? Czym ty jesteś teraz?
Ja jestem sztabką złota, bo ja szukałam jakiegoś przebrania, krzesła, czy też pieniędzy i tak dalej, ale no niestety nie ma takiego przebrania. A i więc zostałam sztabką... Patrz, ona wyskoczyła do basenu! Jaka mądra. Ej, ona chyba... Ej, tutaj ktoś jest, tutaj ktoś jest!
Ej, ja tam chciałem się schować na początku w basenie.
Tutaj ktoś jest, przecież ja... Jak to widać? Przecież tu widać, zobaczcie widzowie, ja teraz wlecę, tu jest Ania, fanka Patty, jak ona się schowała, IQ 300, żałuj, Alek, że tego nie widzisz, nie?
No jakbyś ty widziała, gdzie ja się schowałem.
Alka teraz, o, jest tutaj ktoś został znaleziony, jest jedna osoba znaleziona, zobaczcie, ale też spoko skrytka, że ktoś się tutaj schował. Julka dalej szuka, jest teraz właśnie w jakimś, nie wiem, gabinecie do prawa jazdy. I szuka cały czas, ale ona chyba nie wie, że jest tam to tajne przejście, patrzcie. Dziewczynka, jak ona się zmniejszyła, żeby się tutaj schować. <laughs> Szuka dalej. Julka, gdzie my jesteśmy?
Dawaj, Julka, chodź.
Ej, ona jest naprawdę biedna, wybraliśmy trudne miejsca. Następnym razem schowamy się w domu, to będzie trochę ciężej, zobaczcie, zobaczcie.
No bo nie wiem, czy nas na to tajne przejście w ogóle.
No właśnie, właśnie, może zaraz jej pomożemy, albo ktoś jej pomoże. Na razie nie... Ej, ktoś tutaj jest! No przecież tu jest ktoś, zobaczcie, jest w basenie jakaś dziewczyna.
W basenie jest, pływa?
<laughs> Znaleziona już kolejna, a przed chwilą ona była w basenie, nie zauważyła. Dobra, ciekawe, gdzie dalej, gdzie dalej?
Dobra, dobra, ja się chowam dalej w papierze.
Ej, patrzcie na to, on się tutaj zamienił, ten chłop w ten. Ma jakiś fartuch, fartuch, pelerynę pieniędzy. A ja jestem sztabką złota, w ogóle mnie nie widać. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, Alek. Gdzie jesteś? Jesteś tutaj?
No ja jestem w tej... Ja to jak masz maszynę do pieniędzy, nie?
No.
To ja jestem w niej.
Czekaj, ja już sprawdzam sobie to.
No, dobra.
Widzę cię, widzę cię!
Tak, widzisz mnie?
<laughs> Ej, dobra skryta ci powiem.
Dobrze się schowałem, co nie?
Ej, nie widać cię w ogóle od boku, naprawdę cię nie widać. Dobra, chyba kończymy tą grę, dlatego że ta dziewczyna nie zna tego przejścia.
Tylko buta mi widać.
Kończymy, wygrywamy, co? Kończymy, koniec rundy!
No ej. Ej, to ty byłaś? Ja myślałem, że to była szafa.
Koniec rundy, wygraliśmy, schodzimy na dół, <laughs> widzowie. Nie wiem, czy ja się mogę pokazać, pokażę się, czekajcie. Ej, weź teraz to odklikaj. Dobra, wychodzimy.
O, dobra, jesteśmy, wyszliśmy.
Siemanko, tu byliśmy, pomyliłam, przepraszam. No nic się nie stało, bo przecież nie każdemu udaje się. Zobaczcie, byłam sztabką złota, teraz się już zmieniam. Kto teraz będzie szukał? Może weźmiemy Alka, ale teraz będziemy się chować w domu.
To teraz Teraz ja, dobra.
Pójdźmy do mojego domu i Alek będzie szukać. Alek szuka, idziemy do mojego domu, działka 11, więc idziemy. Ja teraz muszę zrobić oczywiście dom. Czekajcie, zrobię jakiś duży, żebyś miał naprawdę ciężko, Alek.
Dobrze, dobrze.
Ja już mam plan, widzowie, za co ja się teraz przybiorę. Wezmę ten dom, bo ten jest taki luksusowy. Zrobię teraz jakby troszkę jaśniej, żeby łatwiej nam się szukało. Alek, stań gdzieś sobie tutaj, weź sobie tutaj stań, Alek.
Dobra, stanę gdzieś. O, tu schowam się w tym fontannie takiej.
No, aha, bo ty jesteś tutaj, dobra. No to weź tam tyłem, bądź nie podglądaj.
Dobra.
Okej, dobra. Ja teraz, widzowie, tutaj wyjdę, czekajcie. No, licz tam, licz tam, ja muszę zaraz widzom napisać.
Liczę, liczę.
Słuchajcie, ja się teraz przybiorę za kosz na śmieci. Ja już sobie znalazłam takie coś fajne. I to jest mega, zobaczcie, mogę <laughs> sobie założyć coś takiego. W dodatku mogę sobie dać też na głowę. No i może się troszkę zmniejszę, bo jak się zmniejszy, a nie, bo ten kosz się wtedy też automatycznie zmniejsza. Zrobię sobie ciało też na szaro, żeby się nie rzucać. Muszę zdjąć włosy. Gdzie są włosy, gdzie są włosy, tutaj ściągam. No i tak to wygląda. Albo jeszcze wiecie co? Może dam jakąś szarą właśnie sobie twarz, głowę czy coś takiego. Dobra, Alek zaraz będziesz szukał. Ile jeszcze tam ci zostało?
No jeszcze tak 15 sekund.
Dobrze, dobrze. Nie mogę zmienić miny, bo musiała się ten... Ale wiecie co? Ja chyba spoko wyglądam. Nie widać tak wcale, <laughs> wcale nie. Nie widać wcale, słuchajcie, ja już jestem gotowa. No, Alek, zaraz będziesz mógł tak zaczynać, tak jeszcze 10, okej? Ja już napiszę widzom, że zaraz szukasz. No, Alek szuka, jesteśmy gotowi! O, dobra, idzie, dobra, idzie Alek, słuchajcie.
Dobra, szukam.
Wchodzi do środka, to dobrze. Najważniejsze, żeby nie wychodził na zewnątrz, bo ja jestem na zewnątrz, dobra. I słuchajcie, ja tu będę stała po tym, jak on podejdzie do drzwi.
No i gdzie ty jesteś, no?
Ja tu będę podglądać go, może coś podsłucham, albo wiecie co, jak ja bym się tam do góry dostała. <gasps> Bo tam byłoby genialnie, ja bym go podsłuchiwała. Czekajcie, ja teraz pójdę szybko do góry jako kosz na śmieci. O nie, nie, żeby mnie nie widział.
Dobra, czekaj, czekaj. Tutaj cię nie ma, tutaj też, za telewizorem też cię nie ma.
Czekajcie, może on pójdzie jeszcze wyżej, to ja się wtedy schowam na tarasie i będę go podsłuchiwać. A gdzieś tam poszedł.
Ty, no ja tu nikogo znaleźć nie mogę, ty dobrze się pochowali.
Dobra, tam idzie gdzieś. Czekajcie. Ja nie ma mnie tu.
Dobra. W toalecie też nikogo nie ma, ty.
Czekajcie, poszedł do toalety, szybko, szybko wychodzę na zewnątrz, na zewnątrz. Będę tutaj śmietnikiem, będę go... Dobra, stoję cicho.
Dobra, wiesz co? Ja tu może odbiorę telefon od kogoś. Czekaj, czekaj. Halo?
On gdzieś dzwoni. To on gdzieś dzwoni.
No, Marysia, no.
Marysia? Z kim on gada? Ej, patrzcie.
Słuchaj, sorry, nie mogę dzisiaj się, wiesz, spotkać, bo no chciałem na kawę, serio, ale ząb mi wypadł.
<laughs>
No.
No wypadł, ja to wszystko słyszę, tutaj jestem, widzowie, zobaczcie.
No ale ja dzisiaj źle wyglądam, bo mi włosy osiwiały i tak dalej.
<laughs>
Trochę wypadło mi ich.
Ej, jak on kłamie. Chyba mu nie wypadły zęby. Ząb mu nie wypadł, ja nie widzę.
No, a wiesz co, ja wszystkie ubrania brudne mam, nie mam żadnych dzisiaj czystych, żeby się spotkać, serio.
Ej, jaki to jest kłamczuch! On specjalnie, dziewczyna pewnie się, wiecie, chciała z nim spotkać, a on kłamie. Myślałam, że Alek lubi dziewczyny, a on nie lubi chyba wszystkich.
Wiesz co, dobra, bo już są szczery, jakby nie bądź na mnie zła, ale mi się inna podoba.
<gasps> Alek, no nie wierzę. Czajcie to?
Przepraszam.
Alek ma tyle dziewczyn normalnie, że szok. Ja już nie wiem. On co chwilę jakąś inną sobie wybiera. Teraz do jakiejś Marysi dzwonił, wcześniej była Agata, ja nie wiem.
Dobra, to żegnaj, cześć.
Agata, Marysia, Maja, Ewelina.
Ach, to
Dobra.
masakra, idę szukać dalej. <clears throat> Patrycja, halo, gdzie jesteś?
No szukaj, szukaj, Alek, szukaj!
Jak to się drzwi otwiera, co jest? Halo? Halo?
Nie może drzwi teraz otworzyć.
Jak te drzwi się otwiera?
Ej, patrzcie, ja mu otworzę.
<laughs> Jak tu wejść do środka?
Otworzyłam mu drzwi, zobaczymy, czy teraz ten będzie zdziwko.
Ej, o co chodzi, no ej?
On przechodzi obok mnie.
Ej, co? Ej, przecież te drzwi były otwarte. Co? To jakieś lagi mam?
No, Alek, szukaj wszystkich, szukaj, szukaj je tutaj.
No czekaj, lagi mam dziwne, bo mi się drzwi teraz nie chcą zamknąć, a przed chwilą się otwierały.
Ej, patrz na to, bo będziesz w szoku, nie? Co jest grane?
Co mam patrzeć, na co?
Tutaj coś widziałam, ja w szoku jestem.
Gdzie widziałaś? Nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
A nic, nic, szukaj, bo ty masz znaleźć widzów, a ty nie możesz nikogo znaleźć, oni są lepsi niż ty.
No przecież nikogo tutaj nie ma, ty. No to jak mam ich znaleźć?
No, tu jest chyba z 8 osób i ty nikogo jeszcze nie znalazłeś, Alek.
Tak, o, znalazłem Aniusię.
Znaleziona, znaleziona, tylko musisz jej napisać, jesteś złapana, musisz jej napisać.
A dobra. Aniusia, złapałem cię.
Aha, ok. <laughs>
<laughs> Ej.
Aniusia napisała, aha, ok.
Dobra, mam. I teraz idę dalej szukać.
A ja widzę, gdzie ty chodzisz.
Coś tu jest.
Coś tu jest?
Kulka Julka, kulka Julka.
O, ja znaleziona! A ja jestem tutaj cały czas, widzowie, zobaczcie, cały czas się tutaj chowam.
Dobra, to już dwie osoby znalazłem, jeszcze 5 i ty, dobra.
No, szukaj, szukaj, bo mnie to nie znajdziesz, ja ci powiem.
Mhm.
Nie znajdziesz mnie, nie ma szans na to.
Ta, na pewno, bo znajdę cię jako kolejną na pewno, 100%.
No, zobaczymy, zobaczymy, patrzcie. Tutaj już są dziewczyny, jak ja tak sobie patrzę z daleka, to nie wiem. A jeszcze widzowie, zostawcie suba, wbijam 400 tysięcy na tym kanale, zostawcie subiko. Patrzcie, tutaj są dwie dziewczyny na razie, znalazłeś tylko... Alek, ale słabo.
No, no przepraszam, no szukam, no.
Mega słabo ci idzie, no weź szukaj, zaraz kończymy rundę, bo masakra, Alek nie umie szukać, no.
No, bo mi się przedłużyło, bo miałem coś ważnego do
A czemu ci się przedłuży? Patrzcie, tutaj zielony ufoludek! Jakie to mądre, patrzcie, tutaj ktoś przebiegał! Nie no, jak ktoś ogląda teraz ten film i teraz ten ktoś się tutaj chowa, niech napisze mi w komentarzu, kto to jest. To jest IQ 300, ja bym na to w życiu nie wpadła, jak wy macie widzowie pomysły. Nie znajdziesz nigdy tej osoby, Alek.
Nie, to, no to co ja...
Ja bym na to nie wpadła. O, akurat coś napisała.
Ja się poddam może lepiej.
Najpierw była ta osoba tutaj wyżej i ja nie wiem... O nie, akurat napisała!
Znalazłem kogoś.
<laughs>
Diana W5.
Ale Diana naprawdę mega, mega skrytka. Diana W50. O nie, wydało się. Dobra, kończymy rundę chyba. Kończymy, Alek, rundę, bo słabo ci coś idzie.
Znalazłem ją.
Ja już zmieniam sobie kamerkę. I dobra, patrz.
No jak słabo.
Alek, siema!
To gdzie? Co jest grane? Czemu ty jesteś... To ty?
To jestem ja!
Jesteś śmietnikiem?
Co ty myślałeś, że co z tego śmietnika wystaje? Ja to jestem!
No ja myślałem, że to jakieś śmieci wystają.
Koniec rundy! Kończymy rundy. Nie piszmy, bo widać czat. No właśnie, to jest prawda. Koniec rundy. <laughs> Alek nikogo prawie nie znalazł, tylko 3 osoby.
No dobra, ale i tak dobrze im poszło.
No dobra, niech ci będzie. To teraz chodźmy na centrum Brookhaven. O, a byłam na szafce i mnie nie widziałeś i zmieniłam miejsce. Dokładnie, ja to wszystko widziałam, bo stałam niedaleko. Zmieniam się teraz w normalną osobę, czyli mnie. I idziemy na centrum. Teraz będzie szukać. Kto będzie teraz szukać? Niech będzie... Jest jakiś chłopak jeszcze? Jest jakiś chłopak? O, ten!
Nie jestem jedynym chłopakiem.
Karol będzie szukał.
A nie, Karol jest.
Dobra, to ja teraz napiszę Karol szuka. Gratulacje, Patty, dziękuję bardzo. Karol szuka. A my chowamy się w salonie gier, u fryzjera i u kosmetyczki i w lodziarni. Czyli 3 punkty mamy, ok? Karol szuka, który? Nie znaleźli mnie, hehe, ktoś tutaj pisze. Ja mogę postawić dom, nie, bo teraz idziemy do centrum, nie? Idziemy do centrum, tam będzie najlepiej, jak będziemy się chować.
To chodźcie, idziemy.
Chodźmy szybko, byłam na górze. Ej, wiecie co? Ja się czasem cieszę, że ja nie muszę szukać, dlatego że widzowie mają takie pomysły, Alek, że ja naprawdę bym ich nie znalazła. I teraz mówię to...
No oni są za dobrzy, ja nie znalazłem ponad połowy.
Ale ja mówię to teraz autentycznie, ja bym widzów nie znalazła. Wy macie takie pomysły, że naprawdę ja na to nie mogę wpaść. <laughs> Wy powinniście taki odcinek nagrać, albo mi podpowiadać, w co ja mam się przebrać. Okej, czyli Karol szuka, on niech tam zostanie, to jest ten w zielonym tutaj kaczorze. <laughs> W zielonym, w żółtym kaczorze, przepraszam.
Zielonym? W żółtym.
Takie ma przebranie, a my się chowamy. Dobra, to ja teraz idę do salonu gier, bo tutaj widziałam coś fajnego. Zobaczcie, widzowie. Ja mogę się przebrać za coś takiego. Czekajcie, ja sobie wpiszę tutaj przebranie oczywiście. I jest takie coś, że mogę być... Co jest grane? Kto tutaj postawił coś takiego? Nie no, oni są za... Patrz na to. Ja jestem tutaj, Alek, widzisz to?
Nie, nie widzę cię, mnie tam nie ma.
Ja, ona tutaj <laughs> postawiła coś takiego, nie no to jest po prostu, nie no masakra, to jest jakieś, nie no ja nie wierzę w to. Ja teraz się kryję tutaj, mogę z wami, Patty, tak, możesz, możesz, wszyscy mogą, wszyscy mogą. Jesteś gotowy, Alek?
No tak pół na pół.
Dobra, to ja jeszcze sobie tylko zmienię włosy, czekajcie, ja tylko sobie tyłem stanę, wezmę sobie, żeby być na niebiesko i może też włosy sobie dam gdzieś stąd. Nie, nie to, tylko włosy. Oj, żeby tak.
Czy ja tutaj wyglądam podejrzanie? Chyba nie. Chyba jest okej.
Zawsze podejrzana jesteś.
Cicho, widzisz mnie, gdzie ja jestem? To jestem ja.
Nie, nie widzę cię, jestem pod schodami.
Gdzie ty jesteś pod schodami? A ciekawe, ciekawe to jest bardzo. Ej, za to bym się schowała.
Czekaj, czekaj.
Ej, za to, tutaj się... Nie, nie wcisnę się tutaj między to. Serio? A jakbym była jeszcze mniejsza, czekajcie. Widzowie <laughs> teraz nie widzą nic.
Chowaj się, chowaj się, szybko, szybko.
Czekaj, czekaj, chcę się tu zmieścić, nie mogę się tu... Jest! Zmieściłam się, dobra. Ja już jestem gotowa. Jestem gotowa.
Ta na pewno, jesteś pewna?
Okej. Szukaj! Tak, jestem już gotowa, dobra. Teraz szybko zmieniam kamerkę. Idę zobaczyć, gdzie jest ten nasz kolega. O, idzie?
Możesz znaleźć mnie gdzieś.
O, już idzie, idzie, idzie tutaj. O, idzie żółty kaczor. Szuka, zaczyna szukać, dobra. Rozgląda się wszędzie. Ej, tutaj ktoś siedział na fotelu, ale to też było IQ 300. Naprawdę przebrała się na szaro, ja też tego nie widziałam. Nie rzuciło mi się w oczy. Okej, jest kolejna osoba. Szuka tutaj w lodziarni, nikogo nie ma. Czyżby na pewno? Nie. Tylko mnie tu nie ma. Nie! Mnie tu nie ma. To nie ja!
<laughs> Chowaj się, chowaj się.
<laughs> Cicho, ja się nie ruszam, to nie ja. No nie! Ktoś mnie znalazł, ale zobaczcie na tą osobę. Patrzcie na... Ej, to jesteś ty tutaj, Alek?
Gdzie? Tu?
Jedziesz na tym fotelu?
Nie, ja leżę i mam jakieś dziwne skurcze.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Ja chcę cię znaleźć. Aniusia tutaj leży, to też jest mądre. Tutaj, patrzcie, naprawdę mega skrytka. Zobaczcie, jak się położyli. Pod stołem w lodziarni. A ty gdzie jesteś? W jakim miejscu?
Jestem pod schodami.
Ale pod schodami gdzie?
<laughs> Nie wiem, jakieś pomieszczenie szare. Naprzeciwko napisu New Year.
A ty <laughs> przegrywasz, Alek, bo tam nie mieliśmy się chować.
Tak?
<laughs> Alek, przegrywasz, naprawdę!
Naprawdę?
Ty nie umiesz w tą grę w ogóle.
No czekaj, zanim przychodzę, zanim przychodzę. Nie zauważył mnie.
<laughs> Dobra, ej, słuchajcie, widzowie. Na razie nie, on mnie chyba znalazł, ale ja się nie ruszałam. Dobra, tutaj ktoś w ogóle siedzi.
Ej, to gdzie mieliśmy się chować?
Ej, w salonie gier. Tu jest salon gier, a ty nie widzisz mnie. Jest tutaj lodziarnia i jest fryzjer.
A no.
A ty...
No to ja jestem, to ja już idę do was, czekaj.
<laughs> No jak cię nie zauważy, w ogóle nie wiem, gdzie on teraz jest. Ale kto ty? Nie zdradzaj mnie.
Ja jestem na podłodze, ja na podłodze jestem biały.
Widzicie kogoś, kto się tutaj chowa? Ktoś robi niezłego pranka. Dobra, kończymy tą rundę. Kończymy ją. Dobra, wychodzę stąd.
Tak? Ej, to ja wygrałem, patrz na mnie, patrz na mnie.
Koniec rundy, koniec rundy! Gdzie ty jesteś, Alek?
Tutaj, tu skaczę, pa.
Wow, to też było świetne, naprawdę. Może w następnym odcinku sobie zrobimy chowanego, ale w kolorach i to też będzie trudne. Mega fajnie, widzowie, było. Dzięki, że oglądaliście, subskrybujcie ten kanał, wbijajcie też do Alka, Alek będzie nagrywał Robloxa może.
Oczywiście.
No, to do jutra, pa!